O, dzisiaj mianujemy nowego nowicjusz. Oto nasz nowicjusz Śliwa! Zostaw mnie, porozmawiajmy na spokojnie. To jest moja maska. Mistrz, jestem mistrzem federacji. Tam się domu, nigdy nie pokazałem twarzy.
To w końcu ją pokażesz jeszcze.
Nie pokażę, mam nadzieję, że mnie nie pokona.
Jak cię pokonam, to pokażę swoją twarz.
To będzie twój krew.
No to chodź. Ale może najpierw mianujesz, co?
Dobra. Zostajesz. Klęknij, oto. Mianuję cię na człowieka Polish Wrestling Mława.
Jep.
Powitajcie Śliwę. Wstań. Jesteś ma. Uciekajcie stąd! Wyłączcie aparat! Wyłączcie kamerę! Wyłącz kamerę!